Pomysłów na makietę drugowojenną jest zawsze bardzo dużo. Do wyboru są bowiem setki, a nawet tysiące różnych zdarzeń. Ale ja razem z chłopakami do wybudowania takiej ogromnej makiety wybraliśmy coś takiego, czyli lądowanie w Normandii, które było największą pod względem użytych sił i środków operacją desantową w historii wojen. Miała ona na celu otwarcie w zachodniej części Europy tzw. Drugiego frontu w europejskim teatrze działań II wojny światowej. Operacja została przeprowadzona we wtorek, 6 czerwca 1944 roku pod dowództwem generała Eisenhowera. Trzon sił inwazyjnych stanowiły wojska amerykańskie, brytyjskie oraz kanadyjskie. Inwazję poprzedziła operacja Fortitude, dzięki której alianci napotkali o wiele mniejszy opór wojsk niemieckich. Dzień rozpoczęcia operacji został nazwany przez aliantów D-Day, czyli oczywiście Dzień D. Początkowo operacja miała się odbyć 5 czerwca, jednak w związku ze złymi warunkami atmosferycznymi generał Eisenhower zdecydował się na odłożenie lądowania o 24 godziny. Operacja składała się z dwóch faz. Desantu powietrznego, blisko 24 tysięcy spadochroniarzy i piechoty szybowcowej oraz desantu morskiego, czyli około 133 tysiące żołnierzy piechoty i sił specjalnych. Inwazję poprzedziło bombardowanie plaż dokonane przez choćby RAF. Wsparcie lądującym żołnierzom udzielała również brytyjska i amerykańska flota. Od 5:30 w sumie pierwszego dnia inwazji przez kanał La Manche przerzucono około 156 tysięcy alianckich żołnierzy. Walki odbywały się na różnych plażach i nie wszędzie były równie krwawe. Niektóre miejsca były cięższe do zdobycia od innych. I to właśnie takie zdarzenia przedstawimy na naszym mocu razem z całą ekipą budowniczych. Jednak nie będzie to żadne konkretne zdarzenie, a raczej będziemy się inspirować zdjęciami oraz relacjami z tamtych czasów. Klockowsky już wrzucił swoją część moca na kanał przedstawiający plażę oraz bunkry. Ja zaś buduję niemalże końcówkę moca w postaci miasta. Wielkość wynosi 2,5 na 3 baseplate'y. Całość jednak od razu bardzo szybko podniosłem o parę brików, inaczej nagle mielibyśmy ogromny spadek terenu względem plaży. Ja akurat po lewej stronie łączę się z Michałem, zaś po prawej z Lemonkiem, więc też tak dopasowałem mój układ miasta, by wszystko się fajnie łączyło. Dlatego też jak widać zacząłem od układu miasta, a co za tym idzie, układu chodników oraz ulic. Chodniki mam już praktycznie gotowe. Wykonałem je w bardzo prosty sposób, układając tile 2 na 2. Ale żeby dodać takiego nieco powiedzmy zniszczenia i realizmu, to wiele z tych tili nie do końca doczepiłem. Dzięki temu uzyskałem taki ciekawszy look nierówno położonych lub też po prostu wykoślawionych płytek. Do tego w paru miejscach mamy mniejsze lub też większe ubytki w chodniku. Droga jest całkowicie zbudowana snotem i na gotowca będzie wyglądać mniej więcej tak jak w tym miejscu. Składa się ona z miksu brików z fakturą cegieł, tajli ćwiartek, groszków, okrągłych plate'ów 1 na 2 oraz różnej długości plejtów. Wszystko oczywiście w kolorze ciemno-szarym. Uwaga, szybkie ogłoszenie, na serwerze Klockowników trwa nowy konkurs, gdzie to można wygrać Lego, więc jak jesteście chętni, to zapraszam na Discorda, link w opisie. W paru innych miejscach, jak widać, zacząłem kombinować już z kątami drogi. Na razie jednak wszystko jest kolorowe. A, no i oczywiście w paru miejscach możecie zobaczyć również worki z piaskiem, które sugerują, gdzie będą mniej więcej potem się znajdować wojska niemieckie. Nie tylko ulice, ale też budynki mają dziwne kąty, przy czym ten budynek nieco pewnie jeszcze zmienię, bo wygląda aż za dziwnie. Następnie wytajlowałem wszystko pod ulicami, by teren był gotowy pod drogę. Z tyłu możecie zobaczyć jakiś taki prosty ogródek, a wręcz prostacki, bo jest to prosty teren z plejtów oraz parę gotowych choinek. Wiem, wygląda to okropnie, ale i tak nie będzie tego widać, bo całość będzie zasłonięta od tyłu oraz z boku. Do tego po prawej stronie możecie zobaczyć takie cztery wolne study wytajlowane. Po co one tutaj są? Zostawiłem je pod kawałek budynku Lemonka, ponieważ on mu trochę wyszedł nieco większy niż planował. Ale już nadszedł trochę czas, żeby się zabrać za skończenie tej makiety, bo tak jest, musiałem trochę z nią speedrunować, bo cały nasz kolab miał się pojawić na evencie Fajnie się składa. Dlatego też teraz już mam ukończone wszystkie drogi. Dla was to jedno cięcie, dla mnie to sporo godzin budowania tego samego. W kółko. <sighs> A przynajmniej to wygląda jakoś fajnie. Najwięcej kombinowania było oczywiście z przodu, by zrobić te wszystkie kąty, ale końcowo się udało. Na środku makiety mamy jeszcze krater po trafieniu z pocisku, dlatego jako forma zniszczonych kostek dodam jeszcze jakieś sztabki oraz ćwiartki. Następnie nadszedł czas na budynki i cóż, pozmieniałem niektóre kąty, może i były one ciekawe, ale gdyby tak zostały, to budynek w użytkowaniu byłby praktycznie niemożliwy. Różne kolory tynków oddzielają poszczególne kamienice oczywiście, choć wciąż trzymam się raczej bardziej realistycznej palety kolorów. Do tego sporo zniszczeń, wybitych okien i tak dalej. A jak to wygląda od środka? Już pokazuję. No cóż, jest to chyba najbardziej pusta, wręcz atrapowa konstrukcja, jaką zbudowałem. Ale działa. Przy tym białym budynku możecie w szczególności zobaczyć, że użyłem brików z klipami. Dlaczego? Cóż, są one znacznie tańsze od zwykłych brików, co za tym idzie, przy takiej konstrukcji mogłem sporo zaoszczędzić pieniędzy. Dachy są oczywiście najprostsze w budowie. Trzymają się dosłownie na jakichś pojedynczych kikutach. A są zbudowane z tili 1x2 na bokach oraz z podstawek do minifigurek na górze. No dobrze, jak mamy to za sobą, to przejdźmy do może pojazdów oraz minifigurek. A zacznijmy od tych drugich. Minifigurki, które tutaj są customami. Cóż, można byłoby i może kombinować z nadrukami od Lego, ale takich fajnych, pasujących w takim stopniu niestety w Lego nie ma. Ale za to te figurki są naprawdę super. Część z nich ma nadrukowane główki, a inne nie. Do tego niektóre mają legowe czapki, inne zaś customowe hełmy. Kilku posiada takie długie płaszcze, no i każdy ma oczywiście customową broń. W sumie mam 4 żołnierzy SS oraz 10 szaraków. A co do pojazdów, to nie są one mojego pomysłu. Jeszcze nadejdzie czas na zbudowanie własnego drugowojennego czołgu, ale to nie jest jeszcze dziś. Sztugi oraz działo PAK są z Replicable, zaś ta Puma oraz ciągnik półgąsienicowy są od polskiego budowniczego Light mocs, który to użyczył mi instrukcję za darmo, za co mu bardzo dziękuję. Link do jego Instagrama macie oczywiście w opisie. Dobrze, tak teraz wszystko już mamy, to nadszedł czas, by wam pokazać nieco już gotowego projektu. Niemcy szykują obronę w głębi miasta, dlatego też broń pancerna naciąga, by ich wspomóc. Lecz z tyłu w kościele amerykańscy spadochroniarze zaatakowali z zaskoczenia niemieckich obrońców. Dalej mamy kolejne jednostki Niemców przemieszczające się w mieście. Do tego za miastem mamy linie przeciwlotnicze z bardzo znanymi niemieckimi działami Flak 88. A to wszystko jest zakończone bunkrami oraz plażą, gdzie wylądowały właśnie wojska aliantów. Kolab całościowo był ogromny. Bardzo się cieszę, że udało nam się coś takiego zbudować razem z chłopakami. Jest to pierwszy most historyczny na moim kanale, choć możliwe, że nie będzie ostatni. Ja dziękuję wszystkim współtwórcom tego kolaba. Kto wie, może jeszcze coś kiedyś się uda wspólnego zrobić. A was, widzowie, zapraszam do chłopaków na ich kanały, na YouTube lub na ich Instagramy. Do tego wbijajcie na serwer Klockowników, gdzie odbywa się obecnie konkurs, oraz zapraszam na mojego Instagrama. I jak zawsze, nie przestawajcie budować. Na razie.